Oficjalnie ogłaszam otwarcie 12 zlotu miłośników Fiata Multipli.
A ja też mogę coś powiedzieć?
Chyba się zaczerwieniłem.
Też chcę coś powiedzieć!
Zjechaliśmy się do województwa świętokrzyskiego. Jesteśmy w miejscowości Sielpia, oddalonej około 40 km od Kielc. Jak widzicie, pogoda jest jaka jest. Była zamówiona, no ale może nie doszło zamówienie. Mam nadzieję, że będziemy się bawić. Mamy przygotowane dosyć duże atrakcje. Mamy przygotowaną loterię, mamy przygotowane fanty, trochę konkursów. Jutro wycieczka, jak wszyscy wiedzą, do tokarni o godzinie 9. Postaramy się wyjechać do środka. I życzę wszystkim zlotowiczom dobrej zabawy i miłych wspomnień po zlocie.
Witam wszystkich. Mam nick Samul 2. Multiple mam 5 lat bodajże. Zaliczyłem no z tym zlotem to już 11 w sumie i z wszystkimi. No i teraz jeszcze pokażę, podam moją żonę. Właściwie to ona jest klubowiczką.
Witam wszystkich. Mój nick to Regi. No jeżdżę multiplą stuningowaną przez mojego męża.
My jesteśmy z ekipy Wojtus. Multiple mamy od roku i to jest nasz...
Witamy serdecznie wszystkich. Mój nick na forum to jest Mariocie.
Powiesz coś? Witajcie wszyscy. Chris77, przyjechałem tutaj.
Dobry ekipa Jachy, moja małżonka Bożenka, syn Tomasz, córka Julia.
Dzień dobry, Jędrula 65. Jesteśmy z Jas.
Od prawie 2 lat. Pierwszy zlot, chociaż w Sielpi jestem od ponad 20 lat, bo mam tutaj blisko domek.
Witam wszystkich, ekipa Adam X8, Adam, Kasia.
Kuba gdzieś uciekł, był.
Ekipa Daras, przyjechaliśmy z Poznania. Multipla od 3 lat. Dzień dobry, mam na imię Bartek, ekipa Mistrz 77. Przyjechałem z Łodzi.
Dobry, witam wszystkich. Ekipa Żabcia 68, Ania i Jacek.
Ekipa Szajka, multiple mamy trzeci rok, trzeci zlot. Nasza specjalność to są pieńki.
To jest ekipa Kociewie, przyjechaliśmy z Kociewia, żona Agnieszka, córka Julka, syn Olek, nie wiem gdzie jest i najdurniejszy pies w tym ośrodku.
Witam, Piotr 2011, jak data mówi, wiadomo od kiedy mulcia, od sierpnia. Pochodzimy z Rychwała koło Konina.
Może przekażę mikrofon komuś bardziej kompetentnemu.
Dzień dobry, mam na imię Jacek, jeszcze nie jeżdżę multiplą, ale kto wie.
Wybaczymy, wybaczymy jeszcze.
No dobrze, może następnym razem już.
Może panów, jak również panie oczywiście, zainteresowanych technicznymi rzeczami odnośnie wydatków do paliw i dbania o układ zasilania, poprosiłbym bliżej do mnie, ponieważ to nie będzie tylko opowiadanie, a chciałbym coś pokazać. Pierwsza rzecz. Co jest najgorszą zmorą polskiego paliwa? Może ktoś wie.
Cena!
Nie.
Siara.
Cena tak, no znaczy no bardziej od strony technicznej, tak?
Woda.
Co do cenowo? Dobrze, skład paliwa, no to dobrze, niech pan uzupełni. Odnośnie co? Co najbardziej wpływa na to, że niestety mamy problemy z układem zasilania?
Wszystkie biokomponenty. Tak samo.
Brawo, no to pan wygrał. Ma pan nagrodę. Dokładnie. <clears throat> Na dzień dzisiejszy najgorszym problemem, jeśli chodzi o układ zasilania, to są biokomponenty. Czy zależy Państwu na tym, żeby oddychać zdrowym powietrzem w samochodzie?
Oczywiście.
Zgadza się? Tutaj zależy, podkreślę, Państwa zdrowie.
Takie ciśnienie.
Lepiej teraz na spacer, za kilka minut.
O, jury się widzę poświęca, tak?
Tak. Wiesz co, będę musiał potem znowu biegać gdzieś po polu, żeby spalić te kalorie. Matko jedyna.
Neutralizować i będzie dobrze. Po browarze dla każdego.
Patrzymy, oni jedzą.
I to będzie ciężko wybrać.
Kaszą nie jadłam.
No. Mięta nie Potrawa regionalna, jakbyś nie wiedział, bo się dziwisz.
One te mają po dwa, te mają po trzy głosy. To da się tylko ten był pierwszy? Nie bardzo.
No ale trzy torby mają, nie?
Nie ma mężczyzn.
Nie, nie, tylko kierowcy. Na faceta nie licz.
Chyba trzeba.
Bo ty jesteś stara już, to ty musisz wiesz.
No podróba, ale to nie wchodzi. Jest dobra, wytrzymała.
Wiesz,
.
Albo on ma z tyłu na siedzeniu.
Ratownictwo, pisze jakiś plakat z tyłu? Ratownictwo medyczne za samochodem. Proszę?
Nie, bo tu
A tutaj nawet.
Czersk. Śmiak, Śmińc. Już takie wyższe wzniesienia, tam też przed nami te jest też już wyższe. Autostrada niczym, proszę, jaka kręta droga, jak pięknie wygląda.
Kirezo, ty jesteś pierwszy?
Tak, jestem pierwszy.
Słuchaj, ja wyjdę na końcu, także dogonię was, to będzie ostatni.
Będą za tobą, ja zostałem sam.
No to jeszcze się pakuję, także Jagodzianka, czyli Softar na końcu wyjdzie szedł.
Tylko jakiś taki święto macie, z tych fiatów to tak przewala.
Woda nam się klaruje.
Jest jaka jest, ale mam nadzieję, że nam się uda uciec przed deszczem. Wprawdzie chwileczkę nam już tutaj kropiło i padało, ale nie będzie najgorzej, mam nadzieję. Czy nadzieję uda nam się zrealizować tutaj naprawdę takie małe miasteczko pełną gębą, jak to się mówi, czyli będziemy mieć i rynek, chcielibyśmy mieć karczmę na tym rynku z remizę strażacką. Orientalnych wpływów tutaj nie ma. Gdzie mieszkali dziadkowie w momencie, jeżeli oczywiście jeszcze w momencie, kiedy tak jakby przekazali gospodarstwo synowi, no bo też trzeba pamiętać, że dziedziczyła tylko linia męska.
Ile przyjechało załóg, ile samochodów przyjechało do Sielpia?
W tej chwili jest 40 samochodów.
Dojeżdżają jeszcze.
Mają jeszcze ekipy dojechać. I oprócz multipli mamy też 4 czy 5 załóg w innych samochodach, którzy kiedyś posiadali multiple, a chcą kontynuować w dalszym ciągu znajomość z klubem i kontakty, które tutaj utrzymują. Więc nie tylko multipla.
Pogoda troszkę bo nie ale miejmy nadzieję, że zamówiona jest, może będzie.
Dobra, fajnie.
Ten będzie miał przegląd. To jest inna niż wszystkie samochody. Każdy się za nim ogląda i dlatego.
Niektórzy mówią, że to
Będzie stała taka ławeczka, taka jakby ramka wyrzeźbiona przez niego.
Harley trochę się wstydzi. Jak się próbuje dokopać.
Wciąż ciągle pada, asfalt ulic jest śliski jak brzuch ryby. Mokre niebo się opuszcza coraz niżej, żeby przewieźć się marszczonej deszczem wodzie. A ja chodzę desperacko i na przekór wszystkim moknę. Patrzę w niebo, chwytam w usta deszczu krople. Patrzą na mnie rozpatrzone twarze w oknie. To nic, ciągle pada. Ludzie biegną, bo się bardzo boją deszczu. Stoją w bramie, ledwo się w tej bramie mieszcząc. Ludzie skaczą przez kałuże na swej drodze. A ja chodzę, nie przejmując się ulewą i nie spiesząc. Czując, jak mi krople deszczu usta pieszczą. Ze złożonym parasolem idę pieszo. O tak, ciągle pada, alejkami już strumienie wody płyną. Jakaś para się okryła peleryną.
Fotel do tyłu, to ty nie miałeś co z nogami zrobić.
Ja wiem, ale tutaj to chociaż wiem, że wsiadam do auta, a nie do jakiejś tam.
O, jak się ładnie wyświetla.
No ale tak w porównaniu do multipli to takie.
Ja sobie siedzę na fotelu teraz. Usiąść to.
Do multipli, no. Idź usiądź.
No.
Nie gadaj.
No tutaj właśnie pod tym.
Znaczy wiesz, Praktycznie tak, ale jak się wiesz.
A ty tylko z przodu jeździsz.
Taka nówka? Czy multipla?
Multipla.
Dla zwycięzcy będzie wycieczka do Prowansji. No trochę trzeba będzie później wytłumaczyć, o co z tą wycieczką chodzi, bo pewnego wkładu będzie ona wymagała od zwycięzcy. No niemniej wycieczka jest. Że idziemy sprawdzać po kolei. No te 6 załóg, bo siódma niestety no, nie mam tylu rękawiczek.
Idziemy oglądać.
Idziemy oglądać.
Jest biała rękawiczka.
Im bardziej brudne rękawiczki, tym lepiej.
Tym gorzej.
Zobaczmy, gdzie szukają.
Idziemy.
O, to na pewno tam czysto.
I jeszcze rurę wydechową.
To nie wskazane w diesla.
No i powiem, zdziwiłbyś się z tymi nowymi dieslami, to byś się zdziwił.
A mogę teraz ją wyprać?
I 6. Dobra. To jest te 6 punktów?
Tak. 6 palców? To sześciopalcowe rękawiczki?
Gdzieś kurczę, mógłbyś, nie? Nie, fajny. Dobra.
Wow, tu jest czyściutko. Trochę jeden palec jest brudny, bardzo się cieszę.
No kurde, jest inaczej.
Inne miejsca są brudne. Tak.
Nie ma. O cholercia.
Pola bogata.
To było to, tak?
To jest to.
Nie, nie.
Już wszystko brudne?
Przez tydzień sobie powtarzałem, nie?
A to w innym miejscu będą.
Najczystsza, która jest najbrudniejsza.
Najbrudniejsza będzie tu, najczystsza tam.
Tu ma być najbrudniejsza, tam być najczystsza. Wybierajcie.
Czy ja wam powiem, że to one są wszystkie zafajdane.
Ale nie, najmniej, najbardziej.
No.
W ten sposób. Nie będziecie mieli łatwo.
Właśnie. I ogłaszamy wyniki. Perfekcyjna pani garażu. Miejsce trzecie, ekipa Adam X8.
Miejsce drugie, ekipa Johndoe 2004. Gratulacje. I uwaga, miejsce pierwsze. Dywaniki, kosmetyki tunap i wycieczka. I dywaniki wręczy
Dywaniki temu, co ma najbrudniej.
Chris.
Komu?
Monolitowi.
Brawo!
A jednak.
Dziękuję.
Cały tydzień sprzątania.
Cały tydzień sprzątałem.
Opłacało się.
Chociaż raz coś wygrałem.
Teraz jeszcze proszę o odbiór nagrody, tej najważniejszej. Wycieczka do Prowansji. Polega ona na tym, że poczujesz się jak w Prowansji, jeżeli użyjesz tych oto przypraw do swoich potraw, zamykając oczy, poczujesz się jak w Prowansji. Ziółka prowansalskie dla ciebie.
Konkurs będzie polegał na rzucaniu do siebie jajkiem. Świeżym albo i nie. Im większa odległość bez bitego jajka, tym lepsze nagrody są przewidziane. Zapraszam do konkursu.
To będzie utrwalone.
Śpiewa, o tak, ciągle pada. Ciągle pada.
Jest tarcza oficjalnie. Czekaj, rozgrzewka, a masz już tam tarczę? Jest tarcza? Blisko było.
Jeszcze raz, pierwsze miejsce ekipa taka mieszana, bo Luka 76, no i nasza Kasia z ekipy Krezo. Drugie miejsce ekipa Wojtusy. Trzecie miejsce ekipa MLF i Jachy.
No nikt nie kibicuje. Gdzie rodzina? Cztery.
No będzie ślizg na jajku zaraz.
Weź, bo on do swojego to wyniósł.
Dzień dobry.
Teraz traf w dziurę.
A ja. Nie, no to mocno. Nie za mocno.
Proszę lekko.
Nie, tylko żeby było. Jeszcze jedna i...
A jakby odjechać i z całym tym przebiec dookoła i wtedy znowu najechać? To też się liczy? Byłoby ciężko. Spokojnie, to nie na czas jest.
No właśnie się
Bez nerwów tam. To i tak dojazdówka.
No wyciągnij.
A teraz taka formułka oficjalna. Komisja Zakładów Gier Losujących zwalnia blokadę w maszynie losującej i zaczynamy losowanie. W tej chwili, po wykluczeniu tego pierwszego kuponu, Jach ma prawo pierwszeństwa. Nie otwieramy, nie otwieramy. Następnie Anabel. Bolek. Kraklew. I Softak.
No dobrze, zapraszamy was tutaj teraz bliżej, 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 bliżej. Chodźcie, chodźcie, stańcie tutaj jakoś tak przed nami wszyscy. I w kolejności losowania będę przekazywał mikrofon i odczytujcie swoje nagrody.
A ja zaraz tu podam.
Aż się boję.
To nie może być prawda. Olej Lotos. Olej Lotos.
Olej Lotos.
Kosmetyki Lotos.
Kosmetyki Lotos. Olej Lotos.
Kosmetyki Lotos.
Kosmetyki Lotos, słuchajcie, ale tutaj napięcie rośnie.
Zestaw tunap.
Zestaw tunap. Słuchajcie, ale te nagrody się rozłożyły.
Felgi.
Zestaw felg!
Opony! Bierz opony i machaj.
Zestaw opon.
Chwila dla fotoreporterów.
No, teraz ten! Strykać, strykać!
Czekaj, bo cieknie!
Teraz jest chwila dla fotoreporterów.
Spodziewam. Dziękuję bardzo za rozmowę. Tomasz Marciniak był naszym gościem. Państwu także serdecznie dziękuję za wspólnie spędzony czas. Do zobaczenia.
To już sobie pójdę, nie?
Bardzo serdecznie chciałbym podziękować sobie. Jeszcze bardziej mojej żonie, bo gdyby nie ona, no to bym był w czarnej i głębokiej.
Działa.
Przede wszystkim chciałbym tak samo bardzo podziękować ekipie Tomka Samula, Chrisowi, Bartkowi, bo bez nich, tak szczerze powiedziawszy, byłoby trochę bardziej nudno na tym zlocie. Przede wszystkim sponsorom i przede wszystkim wam, że żeście przyjechali. No to co? To do jesieni chyba, nie?
Tak, cieplej będzie jesienią.